Siemanko, jesteśmy już teraz w plenerze i teraz będziemy porównywać te dwa modele pod różnymi kątami. Będzie to tak, jazda po nierównym terenie, jazda po lesie, e, później będziemy mieli jazdę po piachu połączoną z jazdą po błocie. Będziemy e, jeszcze po tej rampie jeździli, będą skoki w dal, będą skoki z backflipem, ale tego raczej ty, ty, no, tym modelem raczej tego nie zrobimy, więc chyba tylko model Rustler wygra tą konkurencję, ale zobaczymy, bo tu jest dobra bateria.
Będziemy backflip robić. Zobaczymy, zobaczymy.
Te dwa modele, a jeszcze oczywiście będzie backflip tutaj na tej pionowej ściance. No i co, zapraszamy do oglądania. Ale co, ogólnie wydaje się, że twojego mniej podbija, co? W ogóle praktycznie.
W sumie tyle, no. I oba czują podłoże, no, czuć te nierówności. Tylko wiadomo, im szybciej jedziemy, tym będzie lepiej, tak?
Dawaj jeszcze raz. Tak.
Bo nie będą czuć modele tego.
Wow! Mi się wydaje, że, że tak na równo nawet trochę. Wow! Ty! Slash wheelie robi, Adrian. Czujesz to? Dobra, wiesz co, jazdę po lesie sobie darujemy. Słuchajcie, Adriana model się przegrzał. Ciekawe dlaczego, co? A ma wentylatory?
No.
Adriana, mo Adriana model się przegrzał, ale mój nie, ja tylko przewracam i lecimy dalej.
Nie, bo u mnie ogólnie zębatka za dużo na silnik.
Aha. Adrian zwala oczywiście zawsze na coś. Albo na kogoś. Ale my się nie poddajemy, jeździmy dalej. Zobaczcie. Cały model Slash już uwalony w błocie, w glinie. Ale będziemy dalej katować. Adrian, pokaż swój modelik.
Nie modeli.
No, koła się jeszcze kręcą. Dobra, to co? Robimy dalej jazdę po rampie.
Dawaj jeszcze kółko, Fabian, zamienimy się modelami i zobaczymy, jakie są, jakie odczujemy różnice.
Znaczy ja mam taką różnicę, że boję się dodać gazu, bo mój Slash troszkę jednak jego rzuca, wiesz?
A! No to teraz chodź, zamienimy się modelami.
Przyda przydałyby się mu stabilizatory chyba, wiesz?
No dobra. Dawaj, robimy zamiankę.
Rustler jest bardziej przyklejony do podłoża. O, tym to ja się nie boję dać w gaz. To to jest inna bajka w ogóle. Czujesz to, Adrian?
No wiem.
Słuchajcie, powiem wam, że Slash naprawdę jest soczysty. <laughs> Jest soczysty, a to oznacza, że <laughs> nim się bardzo fajnie jeździ. Chodzi o to, że dodaje gazu, ma bardzo y, szybki y, moment y, prędkości tej. Chodzi o to po prostu, że jest szybki, y, dobrze przyspiesza y, i w terenie zachowuje się y, stabilnie, tak? Y, dzięki czemu no, mogę po prostu użyć całej mocy, całego spustu. A w Slashu ja trochę na połowie jeździłem, tak siedemdziesiąt może procent, wiecie? Nie do końca z tym gazem.
No nie, ja, ja się nie zgodzę z tobą.
Tak? No i ja się bałem, że... bo on podskakuje trochę, zobacz. Ten tył mu bardzo lata, co nie? O, widzisz, przewraca się Adrian.
No tak, no.
A zobacz, Rustlerem ja idę jak, jak oszalały po prostu. No nie no, ja ci powiem, Adrian, że Slash wygrywa masakrycznie.
Slash czy Rustler? <laughs>
Yy, Rustler znaczy, sorry. O,
Uuu.
coś nie halo. Coś nie halo u Adriana. A, półoś, no niestety.
No i co?
Eee, koło porwane, półoś złamana.
Koniec porównania.
Idziemy do domu.
Koniec porównania.
Koniec porównania będzie chyba.
Czy będzie kontynuacja?
Zobaczymy.
Będzie, na pewno będzie, tylko jeszcze nie wiemy kiedy. Na pe- o, możliwe, że zrobimy już na tym.
Dokładnie.
Na dywizjonów.
No, dobra, to tak czy owak ja sobie trochę pojeżdżę. Adrian idzie na emeryturę zasłużoną.
Ja już uciekam.
Yy, Adrian, a powiedz jeszcze jakie odczucia ogólnie, co? Chwilę pojeździłeś modelem?
Czy w sumie dla mnie ogólnie Rustlerem, czy Rustlerem.
Rustlerem, no. Lepiej się jeździ. Lepiej się jeździ. Slashem troszkę podbija, a Rustlerem można tą prędkość osiągnąć. Tak, jeździmy, Adrian. <laughs> Dyferencjały aż trzeszczą pewnie. Nie, no słuchajcie, Rustler jak oszalały jeździ.
Nie, nie, nie.
Słuchajcie, ja kiedyś myślałem, że Slash jest przyklejony do podłoża, ale to Rustler jeszcze bardziej jest przyklejony do podłoża.
O, ale patrz, Fabian był u mnie Amory już na serwis. Serwisu się domagają, tam oleju może jest mało,
Ale nasz Slash jest wysoki, Adrian, ty zauważyłeś w ogóle?
bo specjalnie chyba podwyższyliśmy wtedy.
No, być może. Więc słuchajcie, to dobra, czyli zrzucamy to wszystko na to, że Slash jest nasz podwyższony, bo on jest faktycznie podwyższony, on jest wyższy.
Tak, to, to też jest kwestia, że... No tak. A Rustler leży mocno, bo już sprężyny są, w sumie sprężyny miękkie, to są nowe, to są w sumie od nowości te same sprężyny.
No. Rustler leży. No, no.
Może kupimy jakieś twardsze, albo zobaczymy, co da się zrobić.
A gdzie kupimy?
No, W jakimś sklepie modelarskim.
No dobra. Dobra, słuchajcie, to co, chyba koniec na dzisiaj, a ja zabieram się za katowanie modelu. No i jeden zero dla niego, że, że dalej jeździ, tak? No, powiem tak, w Slashu są półosie plastikowe, oryginalne, tu już mamy C V D traksasowe, wzmocnione metalowe, więc to jest niebo a ziemia po prostu, tak? Także koniecznie polecam wam, czy jeździcie Stampedem, czy Rustlerem, czy Banditem, czy Rustlerem na tylu napęd, czy Slashem, koniecznie zakładajcie napęd yy, półosie metalowe C V D, bo to jest naprawdę, to robi robotę, tak? Ja mam Stampeda i też wiem, ile y, przecierpiałem na plastikowych półosiach, a ile nie przecierpiałem na tych metalowych. O, Willy robi nawet. Masakra, on to rwie po prostu wszystko. On tak wybiera glebę. O, wracaj. Ma potężny moment obrotowy, naprawdę, on po prostu wybiera w sekundy. To jest, to jest chwila po prostu, kiedy on ma tą prędkość już. Witamy w kolejnej części naszego materiału po ostatnim incydencie, że nam się modele roztrzaskały niestety. Jesteśmy dzisiaj tutaj już po kilku tygodniach tak naprawdę urlopu <laughs> macierzyńskiego. I słuchajcie, mamy model R, y, Rustler, y, mamy model Slash, są w pełni sprawne, przynajmniej tak nam się wydaje, i będziemy próbowali jeździć tymi modelami. Y, jeszcze raz będziemy wracali do konkurencji i jedziemy.
Powiem tak, no Slash mi się podoba dlatego,
Dawaj, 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 Adrian.
jak on się wywróci, zawsze staje praktycznie na koła.
Nie. No. A Rustler się praktycznie nie wywraca.
No trochę, no jakby trochę coś... No Slash ma większy prześwit, nie?
Slash ma większy prześwit, bo my go podwyższaliśmy trochę. O, mam nadzieję, że to się nagrało. Katastrofa była wielka. Uwaga, czołówa! Ła! Znowu było małe babum. Wow! Przechodzimy do kolejnego chyba tego, co? Do kolejnej konkurencji, Adriana.
Dobra, pomijamy jazdę w lesie, <laughs> ja, ja, ja Fabek robię tu.
Pomijamy jazdę w lesie, bo już yy, mamy za duże ciśnienie na skoki, także jazda! Uuu! Masakra, on, on jakby Parkinsona, jakby rozdał do podaczek jakiejś.
O!
Au, au, au.
Jazda!
Dobra, jazda!
Na trzy buty, kurde, jeszcze pójdzie.
Na trzy, na trzy buty, zobaczcie jeszcze jak idzie. Czekaj, Adrian, czekaj chwilę.
Ale to znak, żeby kupić półośki normalne.
Coś tam się udało. Uwaga, Rustler!
Łoczu!
Wow! Ładny backflip.
A Fabian tak naprawdę nagrywa jedną, w jednej ręce pilot, a w drugiej kamera i backflipy wykręca.
Tak, właśnie, szukamy kamerzysty. Jeżeli jesteś z okolic Białegostoku, zapraszamy. Złóż C V, koniecznie poszukujemy kamerzysty i montażysty w jednym. Akcja!
Na, na pełen etat.
Na pełen. Akcja, akcja, akcja! Wow!
Podwójny chuj!
Podwójny backflip. Słuchajcie, chcemy wam pokazać.
Ty, Fabian, serio takie rzeczy umiesz?
No, jasne, że tak.
<laughs>
Oglądałem YouTube'a Podlaskie Centrum Modelarskie. Niedługo wypuszczą kursy online, także z takiej, z takiej jazdy.
Tak, no.
Tak, tak!
<laughs>
O!
Jak, jak, jak psuć modele.
Adrian, kolejny temat mamy. No. Dobra, słuchajcie, wariaty. Zobaczcie, ten model ma C V D, półośki metalowe. Bardzo je polecam, mam je w Stampedzie swoim.
Tak.
Mamy w Rustlerku i do Slasha też zamontujemy.
A, a ja zaznaczę, że wyszły nowe półośki, Fabian, Traxxasowe.
Akcja! O!
Jeszcze niby ponoć lepsze, y, chyba już mamy na sklepie nawet, trzeba je sprawdzić i zamontować do Slasha, bo tu już kolejna naprzód, myślę, można już zamontować.
No to musimy je... Dobra. Koniecznie. Dobra, lecimy.
Lecimy.
Dobra, to tyle na dzisiaj. Yy, trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!
Na razie. Ty, ja co to?
Nie wiem, co to?
Co to jest?
Co to?
A to ty! Bobasku.